Także dzisiaj jest właśnie, to jest druga część tego wideo, które jechałem jeszcze w Stanach oczywiście. Byłem w sklepie oddać to radio. Oddałem to radio oczywiście bez żadnych kłopotów, także tylko musicie wiedzieć, jak się oddaje, to trzeba powiedzieć swój adres, nazwisko i adres, gdzie się mieszka. Po prostu trzeba to powiedzieć i numer telefonu, bo nikt nie musi się dokumentować swoich dokumentów, bo dokumentów tutaj jako takich w Kanadzie i w Stanach się nie ma. Cały dokument to jest tylko prawo jazdy. To jest nasz dowód osobisty. Nie ma takiego czegoś jak w Polsce dowodu osobistego. W Kanadzie, w Ameryce tego nie ma. Prawo jazdy służą do załatwiania wszelkich spraw. Ale tak powiedziałem, w sklepie nikt się nie pytał o dokumenty, o prawo jazdy, o dokumenty, tylko się mówi. To, co się powie, to jest ważne. To jak się powie adres, tak się powie i nazwisko oczywiście. No. Nie ma powodu dokłamać, bo to niczego nie, po prostu mówi się prawdę, numer telefonu i adres i to jest... Jak wrzuci numer telefonu, to adres, to jeżeli się wszystko zgadza, to komputer jej powie, że to jest ok. Także tak wyglądała sprawa oddania tego radia, co kupiłem tydzień temu. Także jeszcze pani mi podziękowała przyjemnie. To jest właśnie obsługa, której w Polsce mi brakowało, dlatego w komentarzach mówiliście na mnie, że ja bardzo narzekam, ale niestety wiele ludzi, wielu rzeczy w Polsce nie widzicie. Tak się żyje i tak jest dobrze. A my jadąc stąd, my widzimy wszystko, najgorszą rzecz od razu nas to razi. Ale to nic, to tyle o tych sprawach. Teraz chciałbym was dokończyć jeszcze o tych ubezpieczeniach. Ubezpieczeniach, jak wyglądają ubezpieczenia w Kanadzie oczywiście. Będąc w Kanadzie macie już ubezpieczenie zdrowotne, to znaczy nikt nie płaci za lekarza, za szpital. Tutaj pokrywane to jest przez rząd. Oczywiście to jest nic, nie jest za darmo, tak jakby się komuś wydawało. To dlatego my w Kanadzie płacimy większe podatki niż w Ameryce.
I z tego względu nie płacimy za opiekę zdrowotną, za szpital. Może to jest dobrze, może to jest źle. No każdy ma na ten temat swoją opinię i każdy ma swoją rację. Także nie będę się wtapiał w głębsze tematy, bo to żadnego nie ma sensu. Jeden powie, że o, to jest źle, bo to tam jest lepiej, bo tu jest lepiej, tam jest gorzej. No także każdy z nas będzie miał co innego, no ale tak jest, tak jak jest, mówię. W Kanadzie opieka zdrowotna jest bezpłatna. Tak powiedziałem, bezpłatna, ale no, ale przynajmniej idąc do lekarza nic się już się nie płaci. Można chodzić do lekarza ile razy się chce i obojętnie do jakiego, czy do specjalisty. Oczywiście do lekarza specjalisty trzeba czekać. To nie jest tak jak może w Ameryce, bo tam się płaci i tam się żąda i tam nie ma czekania. No ale niestety jak się płaci, to zawsze tak jest. A jak się nie płaci, no to trzeba czekać. No. Ale tak to wygląda i nieraz i kilka miesięcy to trwa. Zależy do jakiego specjalisty, do kogo i no, różnie to bywa. Także nie jest to perfekcyjnie też. Nie ma systemu perfekcyjnego o służby zdrowia. Tak samo w Ameryce i w Kanadzie, także tam jest źle i tu jest źle, także no tak, ale chciałem wam powiedzieć, w jaki sposób to wygląda. Tak samo nie myślcie, że ja tylko narzekam na Polskę. Tak samo Kanada nie jest krajem perfekcyjnym. Tutaj też wiele rzeczy jest nie tak. Może nie tyle co w Polsce, ale też są rzeczy, które nam się nie podobają. Nie, ale niestety tak tu żyjemy, musimy z tym żyć, także musimy się do tego przystosować. Podobnie jest i w Stanach też. Nie ma kraju, gdzie by nam coś nie pasowało. Także no, pod tym względem, no niestety, w jednym kraju więcej tych złych stron, w drugim mniej. To jest ta różnica tylko. Także powiem wam jeszcze jedną rzecz, co odciągają mi od zarobku. Wypłatę w Kanadzie otrzymujemy raz na 2 tygodnie. Co 2 tygodnie mamy wypłatę. Nie ma raz na miesiąc. Także co 2 tygodnie z wypłaty odciągają nam pierwsza rzecz podatek. Podatek w wysokości jest tutaj, ja płacę w sumie 22% z tego, co zarobię, idzie na podatki.
Następna rzecz, mówię o dwutygodniowym czeku. Następna rzecz, odciągają mnie bezrobotny, na fundusz bezrobotny, to jest gdzieś 50 dolarów na czek. Następna rzecz, na pension plan, to jest taki na fundusz emerytalny, 150 dolarów. I co tam jeszcze jest? O, na związki zawodowe. Na związki zawodowe ja płacę razem z opłatą na służbę zdrowia. Służba zdrowia na przynajmniej w naszej prowincji kosztuje 140 dolarów na rodzinę, na dwie osoby, na miesiąc. To jest odciągane raz na miesiąc, nie na 2 tygodnie, miesięcznie. Większość prowincji w Kanadzie się płaci, nie wiem ile gdzie się płaci, tylko jedyna prowincja w Albercie za służbę zdrowia się nie płaci. Ale tam znowu więcej jest rzeczy bardziej tak pod kątem amerykańskim. Za wiele rzeczy trzeba może więcej płacić. Także jedno w drugie, z jednego worka w drugiego wkładamy. Także tak to wyglądają odciągnięcia z wypłaty. Także ja wam powiem, gdzieś 1/3 z tego, co zarobię na 2 tygodnie, dostaję do kieszeni, tak bym powiedział. Tak by wyglądało. Powiedziałem 1/3, nie, 2/3 z tego, co zarobię, jest dla mnie, a 1/3 jest dla rządu. Niestety wszystkie rządy są takie same, niestety musimy na nie płacić. Obojętnie w jakim państwie byśmy mieszkali, zawsze będziemy narzekać, za dużo płacimy na rząd, na podatki, na inne sprawy. No tak zawsze było. Czy w Polsce narzekacie? My tu też na to narzekamy, ale najlepiej się do tego przyzwyczaić, nie zwracać na to uwagę i wtedy jest ok. Ja tam nie zwracam uwagi, bo uważam, że to mają odciągnąć, tak, a z tego, co mi ciągnąć, z tego, co mi zostaje, i tak jest dla mnie bardzo dużo, także ja nie mam z tym problemu. Może dlatego nie zwracam na to uwagę. Jedną rzecz wam powiem tak samo o Vancouver. Vancouver jest piękne miasto. Jedno z najpiękniejszych miejsc na ziemi.
Ale są też miejsca w Vancouver, gdzie naprawdę strach chodzić. Jest dzielnica, niektórzy to znają, dzielnica East Hastings się nazywa. To jest ulica Hastings, a East to jest wschód, wschodnia Hastings, gdzie naprawdę tam narkomani urzędują od lat i co roku jest ich coraz więcej. Tam normalnie strach chodzić, nawet strach jechać. Pochodzą po ulicach, ćpają te narkotyki, śpią na ulicach. Normalnie wygląda jak Bronx w Nowym Jorku, tylko że może mniejsze, ale to jest naprawdę czarna wizytówka tutaj naszego miasta i do tej pory nikt z tym nie może sobie poradzić. Mam nadzieję, że kiedyś tam, może na następny rok, jak będzie lato, może kiedyś, obojętnie kiedy bym tam pojechał, próbuję to nagrać. Także nie myślcie, że Kanada to też jest taka piękna, tu się nic złego nie dzieje. Tak samo się dzieje, tak jak w każdym innym kraju. Także mamy tak samo czarne swoje strony, których nikt nie chce pokazywać, ale warto by było to pokazać, że pomyślicie, że pokazuję tylko to, co piękne. Spróbuję pokazać też, co jest złe. Nie myślcie sobie, jestem obiektywny i przyznaję się do wielu rzeczy. Może nieraz zarzucacie mi nieraz też, oczywiście nieraz się przyznam, uważam, że to jest źle, to oczywiście ja się do tego przyznaję. Nie każdy to potrafi, ale ja potrafię się do tego przyznać. Wiem, że wielu z Was na pewno chciałoby tutaj przyjechać do Stanów czy do Kanady, ale no ja wiem, że w tej chwili to jest bardzo ciężka sprawa. Ciężko jest przyjechać czy tutaj, czy tam. No ale no, powiem wam, życie tu jest całkiem inne. Może dlatego, że no, nie każdy to też wytrzyma, bo tęsknota za krajem, niektórzy tęsknią za krajem. Nie wiadomo, jak długo by byli, moja żona 30 lat tutaj i nadal ma tęsknoty do Polski. Także widzicie, nawet u mnie w domu są dwa zdania, także ja mam swoje zdanie, ona ma inne, także no ale no niestety każdy z nas jest inny. Ona jest patriotką, Polskę uważa, też nie pozwoli sobie na Polskę nic powiedzieć, także no, musimy to, ja muszę to też to zrozumieć, także no bo każdy z nas ma inne zdanie. Tak mówię, dwoje w domu, ale każdy ma inne poglądy. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.